Mikołaj Kruczyński się nazywam, jestem koordynatorem Rady Przedsiębiorców przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorców i witam na drugim posiedzeniu Zespołu Roboczego do spraw Systemu Ochrony Zdrowia i Farmacji, działającego właśnie w Radzie Przedsiębiorców przy Rzeczniku MŚP. Zgodnie z obowiązkiem formalnym przypominam, że posiedzenie jest rejestrowane w zakresie obrazu i dźwięku, a nagrania publikowane w mediach społecznościowych na kanałach Rzecznika. Poprzez udział w spotkaniu wyrażają Państwo zgodę na rozpowszechnianie Państwa wizerunku w taki właśnie sposób, a w razie niewyrażenia tej zgody należy zgłosić stosowną informację przed rozpoczęciem posiedzenia i wyłączyć przesyłanie obrazu we własnym zakresie. Wraz ze mną dr Jarosław Gowin, radca rzecznika.
Dzień dobry, witam.
I to taki skład mamy dzisiaj ze strony Biura Rzecznika. Witam serdecznie przewodniczącego zespołu, pana Grzegorza Rychwalskiego.
Dzień dobry.
I wszystkich członków zespołu zgromadzonych na dzisiejszym posiedzeniu. Proszę Państwa, dzisiaj mamy dwa tematy, które tutaj pan przewodniczący nam zaproponował. To jest po pierwsze objęcie ochroną przed odłączeniem nośników energii miejsc wytwarzania leków i hurtowni farmaceutycznych, a po drugie wyłączenie z obowiązku mobilizacji powszechnej pracowników krytycznych zaangażowanych w wytwarzanie leków. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że od czasu ostatniego naszego posiedzenia otrzymaliśmy trzy materiały. Jeden materiał, no to są właśnie te tematy od przewodniczącego, które zastosowaliśmy do dzisiejszego spotkania. Drugi materiał to jest materiał od Polskiego Związku Pracodawców Przemysłu Farmaceutycznego Krajowi Producenci Leków. I tutaj mamy propozycje legislacyjne mające na celu ulepszenie środowiska prowadzenia działalności gospodarczej w sektorze farmaceutycznym. I tutaj mamy takie punkty jak przeciwdziałanie zjawisku nadużywania procesowej instytucji zabezpieczenia, zagwarantowanie aktualności i rzetelności komercyjnych baz informacji o lekach, na podstawie których działają programy do wypisywania recept. Po trzecie, digitalizacja procesu przekazywania nieodpłatnych próbek leków. Po czwarte, ochrona przed przerwami w dostawach energii i ciepła dla branży farmaceutycznej oraz wyłączenie personelu niezbędnego dla produkcji i dystrybucji leków spod obowiązku pełnienia czynnej służby wojskowej. No i ten właśnie czwarty punkt stał się tematem naszego dzisiejszego spotkania. Pozostałe to ustalimy, w jaki sposób, w jakim trybie, w jakim terminie będziemy omawiać. No i trzeci materiał Dostaliśmy tutaj w ostatnich dniach od Naczelnej Izby Aptekarskiej, gdzie też jest kilka propozycji tematów do omówienia, to może w kolejnej dalszej, w dalszej kolejności, już nie kolejnej, bo się zaplątałem za dużo tych kolejności. Dobrze, to tyle odnośnie materiałów. No to proponuję w takim razie przekazanie głosu przewodniczącemu zespołu, który pewnie będzie chciał się wypowiedzieć na tematy związane na tematy dzisiejszego, związane z tematem dzisiejszego, w kwestiach związanych z tematem dzisiejszego posiedzenia. O, jakoś dzisiaj mi się plącze wszystko. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Bardzo miło się spotkać z państwem ponownie na kolejnym posiedzeniu naszego zespołu. Tematy, które zostały dzisiaj wskazane i które pan dyrektor tutaj także z materiału, znaczy materiał, który został przekazany przez Polski Związek Pracodawców Przemysłu Farmaceutycznego, Krajowi Producenci Leków, jest to materiał, który jest odpowiedzią jakby na nasze pierwsze spotkanie, gdzie ustaliliśmy, że jako wszyscy członkowie zespołu przekażemy nasze uwagi do legislacyjne, systemowe, do biura rzecznika. No i to jest ten materiał, który my przekazaliśmy. Mam nadzieję, że na podstawie tych naszych wszystkich materiałów, które zostały przekazane w najbliższej przyszłości, opracujemy jeden dokument zawierający perspektywy wszystkich członków zespołu, tak abyśmy tutaj wspólnie wypracowali tematy wspólne i które tutaj za zgodą jakby i dyrekcji, i rzecznika moglibyśmy przekazać do właściwych adresatów w administracji publicznej jako tematy istotne z punktu widzenia małych i średnich przedsiębiorstw, tak aby były one poruszane czy inspirowane do pewnych działań legislacyjnych. Przechodząc do dwóch aspektów, które zostały wymienione w agendzie, to jest dostęp do nośników energii i do mobilizacji. Tutaj zwracam uwagę, że chcielibyśmy zainteresować szanowne koleżeństwo, aby wypracować na naszym forum perspektywę wspólną i przekazać tą perspektywę do odpowiednich decydentów w zakresie takim, iż mówimy bardzo dużo na różnych forach o bezpieczeństwie lekowym z perspektywy dostępności produktu dla pacjenta. No i żeby ten produkt leczniczy, lek był dostępny, żeby w aptece mógł być wydany, czy w szpitalu zaordynowany, no musi być dostępny. O ile i apteki, i szpitale, czyli świadczeniodawcy, są objęci ochroną przed odłączeniem energii elektrycznej w sytuacjach kryzysowych, o tyle miejsca wytwarzania leków, fabryki leków nie są objęte taką ochroną. Co więcej, dystrybucja tych leków także nie jest objęta ochroną przed odłączeniem nośników energii, tutaj może w szczególności prądu. No i Mając na uwadze, zidentyfikowaliśmy taką lukę, no i żeby i apteki, i szpitale mogły wykonywać swoją funkcję społeczną i tutaj jednostek ochrony zdrowia i wydawać leki niezbędne dla pacjentów, one muszą być. A żeby były, muszą być wyprodukowane. Jeżeli energia zostanie odcięta, to nie dość, że nie będziemy produkowali leków, ale tutaj moi szanowni koledzy farmaceuci, którzy tutaj chociażby widzę pana prezesa przez okienko, no lepiej wie ode mnie, że leki muszą być produkowane w odpowiednim reżimie. Jeżeli wyjdziemy z reżimu, to nie dość, że będziemy musieli utylizować produkcję, ale także magazyny, które mamy przyprodukcyjne, nie będą mogły także być dystrybuowane. Więc tutaj zwracamy się tutaj z apelem do członków, aby poparli nasze wystąpienie i propozycję wystąpienia odpowiednich decydentów o jakby pozidentyfikowanie tej luki, o zmianę przepisów tak, aby rozszerzyć ochronę, którą już podlegają i szpitale, i apteki, także na wytwórców i dystrybutorów leków, aby ten ciąg był kompletny, aby leki mogły dotrzeć do pacjenta w sytuacjach zawsze, a w sytuacjach kryzysowych szczególnie. Mamy doświadczenia z pandemii, kiedy widzieliśmy bardzo duże zwyżki sprzedażowe w aptekach. Tutaj myślę, że pan prezes również potwierdzi, że te sytuacje miały miejsce, ale żeby zapewnić możliwość dostarczenia tych leków, one muszą być produkowane. Sytuacja zagrożenia odłączeniem była raz, jak do tej pory, w 2015 roku trwała 8 godzin. Poradziliśmy sobie z nią, z dostępnymi przez nas zasobnikami energii, ale trzeba pamiętać, że sytuacje kryzysowe, szykując się na sytuacje kryzysowe, mamy nadzieję, że nigdy one nie nastąpią, ale kiedy ona nastąpi, będzie już za późno, więc lepiej się przygotowywać zawczasu. Nasza jakby zidentyfikowana luka także wykazała raport, który został zlecony na zlecenie krajowych producentów leków przez firmę analityczną działającą na Ukrainie, wskazującej, że podczas wybuchu wojny był to jeden z przyczyn ograniczenia dostępności leków. Także tutaj prosimy o możliwość uwzględnienia tej perspektywy. Druga perspektywa to jest mobilizacja osób kluczowych, akurat z naszej perspektywy, wytwarzania leków, ale myślę, że tutaj kwestia i lekarzy, i farmaceutów jest również istotna, ponieważ w pierwszej kolejności te zawody będą mobilizowane, a są także potrzebne w miejscach świadczenia, w których teraz są obecne. Więc także zwracamy się o to, aby osoby krytyczne z punktu wytwarzania leków, dystrybucji leków, ale i ordynacji leków były wyłączone albo były wyłączone z powszechnego obowiązku obronnego, albo żeby były, tak jak teraz jest były mobilizowane, ale z przydziałem do miejsca w tym, którym teraz pełnią swoją pracę, czyli mobilizacja nie zmieniłaby miejsca pracy i świadczenia, ale tak naprawdę no, tylko po prostu przydział mobilizacyjny wiązałby się, że mobilizacja jest w tym samym miejscu, a nie odesłany na drugi koniec Polski do zupełnie innej roli, do której nie są przygotowane, a są przygotowane do bardzo, bardzo dobrze do roli, której podstawowej zapewnienia bezpieczeństwa pacjentów i bezpieczeństwa lekowego, które są już przepisane. Z tymi dwoma tematami zwracam się do Państwa, a także zwracamy się o to, żeby w ramach biura i Rzecznika Małych i Średnich opracować krótkie wystąpienie do decydentów ze wskazaniem luk bezpieczeństwa i ochrony i z odpowiednią incepcją legislacyjną w tym zakresie, szczególnie w zakresie energii, dostępów do nośników nie wymaga się zmiany prawa na poziomie ustawy, to jest zmiana rozporządzenia prezesa Rady Ministrów, za które odpowiada Ministerstwo Klimatu, także wydawałoby się, że ta interwencja legislacyjna jest dosyć prosta, szybka, a gwarantuje pełen łańcuch bezpieczeństwa. Dziękuję, pozostawiam do dyskusji obydwa tematy.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Czy ktoś z członków zespołu chciałby w tej kwestii zabrać głos? Zachęcam. Pan Marek Tomków się zgłasza. Zapraszam do głosu.
Tak, dzień dobry, Marek Tomków, Naczelna Rada Aptekarska. Oczywiście w pełni popieramy te dwa wątki, o których przed chwilką wspomniał pan przewodniczący. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na takie bardzo przyziemne aspekty, jakie wiążą się już nie z samą legislacją i chociażby zagwarantowanym legislacyjnie dostępem do energii, no ale tym, z czym mieliśmy do czynienia w sensie praktycznym, chociażby w trakcie ostatniej powodzi w województwie opolskim czy dolnośląskim. Apteki pozbawione są dwóch rzeczy, mianowicie pozbawione są generatorów prądu i pozbawione są dostępu do internetu. Zarówno lekarze, jak i osoby, które realizują recepty, ten dostęp do internetu muszą mieć zapewniony, żeby korzystać chociażby z tego, co daje nam e-recepta, z dostępu do dokumentacji pacjenta w takich trudnych sytuacjach, ale one nie muszą mieć bardzo globalnego charakteru, wystarczy nawet lokalny, taki jaki był właśnie w Głuchołazach czy Kłodzku. Zatem nasza prośba, żeby przede wszystkim również na poziomie struktur samorządowych, mówię tutaj o samorządach lokalnych czy struktur wojewódzkich, po pierwsze umieścić farmaceutów w zespołach zarządzania kryzysowego, dlatego że leki są jednym z najważniejszych rzeczy, do których pacjent musi mieć dostęp. Jeżeli nas tam nie ma, to tak naprawdę sama inspekcja farmaceutyczna nie jest w stanie zmonitorować ani rynku, ani tego, jak działa personel, jakie są zapasy, jak wyglądają dostawy, a to są elementarne rzeczy w przypadku sytuacji kryzysowych. Zwracaliśmy się także do Ministerstwa Obrony z prośbą o zapewnienie poprzez zespoły zarządzania kryzysowego generatorów prądu. One nie muszą być o dużej mocy, mają utrzymać tak naprawdę tylko lodówkę, bo jeżeli tego napięcia nie będzie, to my za chwilkę mamy mnóstwo leków, w tym niezbędne do życia insuliny do wyrzucenia. A więc minimalny generator prądu, który jest nam to w stanie utrzymać i zaopatrzenie w tak zwane Starlinki. To też nie jest żaden wielki koszt. Nie wystarczy, że ma je kilka aptek na danym terenie i my bez żadnego problemu sobie te wszystkie rzeczy ogarniamy, mając te możliwości prawne, które już dzisiaj mamy. Możliwość prawna, o której wspomniał pan przewodniczący, wskazująca na to, że <laughs> zgodnie z ustawą mamy takie zabezpieczenie, jest ona czysto teoretyczna, nie wiedzą o niej nawet sami zainteresowani w zespołach zarządzania kryzysowego, w związku z czym apteki są w tym systematycznie pominięte. W związku z czym mamy do czynienia z sytuacją, że jeżeli tego prądu nie będzie, nie będzie dostępu do internetu, to paraliżujemy te miejsca, w których ratujemy tak naprawdę tysiące pacjentów, nawet w przypadku lokalnych nieszczęść. I druga kwestia, absolutnie oczywiście popieramy kwestię wyłączenia z obowiązku mobilizacji bądź włączenia w miejscach, które pełnią dzisiaj funkcję, w których pełnią dzisiaj funkcję farmaceuci. Oczywiście my jesteśmy zawodem sfeminizowanym, natomiast już pandemia pokazała, co znaczy wyłączanie poprzez kwarantannę części pracowników, jak jest paraliżujące dla tego systemu zaopatrzenia w leki. W związku z czym tu absolutnie przychylamy się do tych postulatów, prosząc jednocześnie, aby apteki były uwzględnione w aspekcie praktycznym, ale także w tym niezwykle ważnym, a więc włączenie nas do zespołów reagowania kryzysowego, bo tego w tej chwili nie ma.
Dziękuję bardzo za ten głos. Pan przewodniczący, jak sądzę, ad vocem pewnie będzie chciał.
Tak, bardzo dziękuję. W pełni zgadzam się z panem prezesem. Wydaje się, że to jest naprawdę naturalne uzupełnienie. Idąc dalej w tym zakresie, wydaje mi się, że warto by było, jeżeli to jest miejsce i możliwość na forum Rzecznika Małych i Średnich, przeprowadzenia dyskusji z przedstawicielami urzędów marszałkowskich i wojewódzkich wszystkich w Polsce, tak, aby tą świadomość budować, ponieważ z perspektywy naszego doświadczenia, ale także tutaj doświadczenia, którym podzielił się pan prezes, wiemy, że w sytuacjach kryzysowych brakuje czasami przepływu prostych informacji. Więc zbudowanie takiej świadomości oddolnej do osób, które się zajmują w urzędach marszałkowskich, wojewódzkimi tymi wszystkimi zagadnieniami, raz z perspektywy wydziałów Departamentów Zdrowia, ale i bezpieczeństwa i reagowania na sytuacje kryzysowe, może naszą rolą również jest krzewienie tej informacji i budowanie w sytuacjach wtedy, kiedy no, możemy się na nie przygotowywać. Więc jedna rzecz to incepcja legislacyjna, o której tutaj mówimy, z rozszerzeniem o tym, o którym wspomniał pan prezes, ale również ta funkcja edukacyjną, którą moglibyśmy tutaj tworzyć i nie tylko skierowanie pism do odpowiednich wydziałów wojewódzkich i marszałkowskich, ale także zorganizowanie pewnej telekonferencji do tych urzędów. Jednej rzeczy to udział w gremiach, o których mówił pan prezes, ale może również warto zastanowić się, czy nie także wskazać urzędom wojewódzkim w zakresie konsultantów farmacji przemysłowej, że to są także odpowiednie stanowiska, które powinny zaistnieć we wszystkich urzędach wojewódzkich, ponieważ z tych informacji, które ja posiadam, takiego stanowiska konsultanta wojewódzkiego do spraw farmacji przemysłowej jest w zależności od województwa. W jednym jest, w drugim nie jest, a uzupełniałoby bardzo tą rolę, o którym pan prezes powiedział, ponieważ na terenach województw rozłożenie możliwości wytwórczych jest różne, z uwagi na, ponieważ nie każdym województwie Polski jest fabryka leków. Takie osoby mogłyby się koordynować pomiędzy sobą i świadczyć olbrzymią wiedzę dla jednostek samorządu terytorialnego i być też takim kontaktem z odpowiednimi wytwórcami. Także jedna strona to jest perspektywa legislacyjna, o której tu mówimy, ale druga ta edukacyjna, która wydaje mi się również powinna być, ponieważ usprawnienie, a może i utworzenie kanałów komunikacyjnych pomiędzy farmaceuci, jednostki samorządu terytorialnego, władze centralne, lekarze, wytwórcy, wydaje, że być powinny, ponieważ mamy olbrzymie doświadczenia i z pandemii, i z wojny. Przecież przypomnę, ja to naprawdę przypominam przy każdej możliwej okazji, pierwsze miesiące wojny, pierwsza fala uchodźców z Ukrainy to było 3 miliony osób, to jest więcej niż dwa kraje bałtyckie i sobie z tym poradziliśmy, ale dlatego, że mieliśmy farmaceutów, lekarzy, mieliśmy czymś leczyć, bo jest przemysł farmaceutyczny krajowy, ale ta koordynacja działań, ja pamiętam pierwsze działania przy COVID-zie były, ale mamy te doświadczenia i mogłyby być lepsze, spisane i rozpisane. Więc to podejście wydaje się także słuszne, aby to bezpieczeństwo dla pacjenta, bo wydaje się, że powinniśmy mówić o tym, żeby pacjent dostał odpowiednie świadczenie. Poradę farmaceutyczną, poradę lekarską, a częścią porady lekarskiej i farmaceutycznej jest lek, ale ten lek musi być i żeby to zaistniało, musi się spełnić szereg wymogów. I o tych szeregu wymogów moglibyśmy też mówić na forum rzecznika, ale w kolejności. Pierwsza interwencja legislacyjna, wydaje z rozszerzeniem, o którym mówi pan prezes, równolegle działalność edukacyjna do jednostek samorządu terytorialnego z perspektywy województw wydaje się być cenna.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu za to uzupełnienie. Ważne, jak sądzę. I teraz o głos poprosił pan Tomasz Zieliński. Zapraszam.
Dzień dobry. Ja chciałem tutaj z jednej strony poprzeć oczywiście te słuszne idee ograniczania mobilizacji farmaceutów, żeby apteki nam funkcjonowały, tak samo jak zapewnienie prądu i internetu w aptekach, ale jednocześnie jeżeli, nie wiem, czy to w tym momencie, czy jakby równolegle byśmy to prowadzili, kwestia zapewnienia jakby tego samego w zakresie lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. No bo tu idziemy ramię w ramię, tak? Znaczy apteki nie będą miały realizowanych recept wtedy, kiedy lekarze POZ-u ich nie wypiszą i odwrotnie to, że my je wystawimy, a apteki ich nie zrealizują, też nic nie daje. No tu po prostu jest zespół, który pracuje w różnych podmiotach, często zlokalizowanych w niedalekiej odległości od siebie, no bo w tych gminach gdzieś tam jesteśmy w sąsiednich budynkach, czasem w tych samych nawet. I wydaje mi się, że tu warto też nie rozdrabniać, tylko tego już, jeśli to możliwe i uznamy, że warto razem to zrobić, to ja bym obie grupy połączył tutaj w jedno działanie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, nie słyszę, chyba się już wszyscy wypowiedzieli. To bardzo dziękuję i poproszę do pana dyrektora Tomasza Olszówkę Wydziału Prawno-Legislacyjnego w Biurze Rzecznika, który dołączył do nas o parę słów. Tak.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, rzecz pierwsza, dziękujemy za przekazane wystąpienie. Istotnie zawiera szereg postulatów i z jednej strony jesteśmy w trakcie ich analizy, z drugiej strony bardzo możliwe, że zwrócimy się z prośbą o uzupełnienie lub wyjaśnienie niektórych z nich, to wtedy postaram się przekazać na ręce pana przewodniczącego. Myślę, że tak będzie najsprawniej. <clears throat> Jeżeli chodzi o te zasadnicze postulaty, one są teoretycznie dwa, może trzy, ale ich zasięg jest dosyć szeroki i tak naprawdę oddziałuje na sferę kilku, kilku organów, ponieważ tutaj przeplatają się także kompetencje kilku organów, począwszy od ministra zdrowia, ministra klimatu, ministra obrony narodowej i należałoby zastanowić się nad taką ścieżką działania i postępowania w tym zakresie, aby to miało możliwe największe szanse powodzenia. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, część rzeczy tam, gdzie właściwe są jednostki samorządu terytorialnego, należy się liczyć z dosyć dużym z jednej strony rozdrobnieniem, z drugiej dosyć istotną suwerennością tych jednostek w zakresie działań, które mogą podejmować i czynności, w jaki sposób mogą je realizować. Ale z tym problemem także zastanowimy się, w jaki sposób możemy się zmierzyć, <clears throat> tak aby możliwe była jak najlepsza komunikacja w tym przypadku między zainteresowanymi stronami. Kolejna rzecz, a ważna, jeżeli chodzi o aspekty edukacyjne, tutaj istotnie bardzo duże znaczenie, tak jak wspomniał pan przewodniczący, będzie po stronie jednostek samorządu terytorialnego i one tak naprawdę powinny dotyczyć współpracy na każdym szczeblu, zarówno regionalnym, lokalnym, jak i miejscowym. Natomiast w jaki sposób ta współpraca mogłaby przebiegać, no to tak naprawdę trzeba byłoby się zastanowić już z samymi przedstawicielami jakby tych organów. <clears throat> Kolejne, na co warto zwrócić uwagę, to istotnie były podnoszone także kwestie związane z zagadnieniem komunikacji, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych lub w stanach wyjątkowych. To jest bardzo mocno analizowane, postulowane nie tylko przez rzecznika, przez wiele środowisk przy okazji ostatniej klęski żywiołowej w południowej, południowo-zachodniej Polsce, ponieważ w tym przypadku dosyć mocno doskwierał brak takiej elementarnej komunikacji między poszkodowanymi a przedstawicielami czy organów samorządowych, czy właściwych władz. Ten problem jest dosyć szeroki, on angażuje także przedstawicieli albo w ogóle ministra <clears throat> właściwego do spraw wewnętrznych i administracji i jest dosyć szeroki. To na pewno także będzie dyskutowane i będzie problemem szerszych analiz. Natomiast dziękujemy za zwrócenie uwagi także na ten aspekt, bo właśnie w takich sytuacjach komunikacja, taka bardzo prosta komunikacja, czy też wręcz analogowa w sytuacji, kiedy są poważne problemy z dostawami chociażby internetu czy prądu, ma kluczowe znaczenie. Na ten aspekt także będziemy się starać zwrócić uwagę. Także reasumując, mamy nadzieję wkrótce wrócić do Państwa, przede wszystkim do Pana Przewodniczącego z prośbą o uzupełnienie i wyjaśnienia. Potem zastanowimy się nad możliwą ścieżką w miarę skutecznej, jakby skutecznego procedowania i prac nad tymi postulatami. One są, one może nie są liczne, ale są dosyć złożone i wymagają zaangażowania kilku organów i to stanowi istotne wyzwanie w tym przypadku. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Widzę, że pan przewodniczący chciałby się odnieść do tego. Zapraszam.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Oczywiście deklaruję tutaj w imieniu swoim, ale także i wszystkich obecnych i nieobecnych członków zespołu wszelką pomoc. Tylko jeżeli mogę ad vocem w zakresie dostępu do energii, to z tego, co my zidentyfikowaliśmy, to jest rozporządzenie prezesa Rady Ministrów pozostające w gestii Ministerstwa Klimatu i Środowiska i szczerze powiedziawszy tylko w jego gestii, także tutaj oczywiście intuicyjnie czujemy, że jeżeli to dotyczy leków, no to od razu Ministerstwo Zdrowia, ale tak naprawdę w pełnej gestii jest to jakby w zakresie Ministerstwa Klimatu. Bardzo chętnie także służę, ponieważ w poprzedniej kadencji rządu także były jakby wystąpienia Ministerstwa Zdrowia w tym zakresie do Ministerstwa Klimatu, także ta historia korespondencji i stanowisk jest, więc wydaje się, że pomimo zmiany rządu, wydaje się, że ta perspektywa bezpieczeństwa lekowego no jednak no jest poza jakąś wszelką dyskusją, więc jakaś taka kierunkowe wskazanie jest.
że to jest jakby istotne i tutaj bardzo chętnie służę jakby pomocą w dotarciu do tych dokumentów, bo pamiętam, teraz nawet mam przed oczami wystąpienie ministra Kraski w tym zakresie do Ministerstwa Środowiska i tutaj chętnie służę w tym zakresie wspierający konieczność objęcia ochroną przemysłów i gałęzi i osób, tak aby to bezpieczeństwo było. Także wydaje się, że tutaj interwencja jest możliwa i jakby zgoda także jest, tylko wydaje się, że z perspektywy jakby decyzji już jesteśmy naprawdę bardzo blisko, ale wszelkie jakby informacje, pytania, uzupełnienia służę wszelką możliwą pomocą.
Panie Przewodniczący, dziękuję uprzejmie za wyjaśnienie. <clears throat> Istotnie ta dokumentacja, o której Pan wspominał, przyda się, więc chętnie poproszę o przesłanie na adres Rady tych materiałów, które ma Pan zgromadzone, ponieważ łatwiej będzie nam się do nich odwołać, ewentualnie też po prostu kontynuować ten wysiłek, który już wcześniej został rozpoczęty, więc przychylam się albo wyrażam taką prośbę, to będzie potrzebne i przydatne. Dziękuję.
Dobrze. Bardzo dziękuję. To co, myślę, że chyba mniej więcej temat omówiliśmy, chyba że ktoś chciałby jeszcze coś dodać na zakończenie.
My dziękujemy.
Nie widzę, nie słyszę. To myślę, że na tym będziemy mogli dzisiejsze nasze spotkanie zakończyć. Proponuję wyznaczyć sobie jeszcze termin kolejnego spotkania, bo tutaj mamy jeszcze pozostałe trzy punkty zgłoszone przez krajowych producentów leków, czyli nadużywanie procesowej instytucji.
Jeżeli mogę, przepraszam, bo to są jakby nasze punkty, które zgłaszaliśmy. To nie są punkty, które my zgłaszaliśmy jako porządek agendy do dyskusji. To są bardziej zidentyfikowane obszary w odpowiedzi na naszą rozmowę podczas pierwszego posiedzenia, kiedy wydyskutowaliśmy, że dobrze by było przekazać Państwu jakby zbiór naszych postulatów legislacyjnych, tak aby Państwo mieli jakby perspektywę wszystkich członków i żebyśmy mogli je omówić w dalszej kolejności jakby wspólnie. I wydaje się, że jeżeli inni uczestnicy zespołu także przekażą czy przekazali swoje stanowiska, moglibyśmy je omówić wspólnie jako jeden zbiór postulatów do identyfikujący bariery czy możliwości rozwojowe w zakresie legislacji. Wydaje mi się, jeżeli tutaj nie byłoby sprzeciwu uczestników obecnych, ale także no, wszystkich, którzy są w zespole, tak abyśmy porozmawiali o tym zbiorczo jako postulaty legislacyjne, ale tak naprawdę zbiorczo, byśmy poświęcili odpowiednio więcej czasu, tak abyśmy mogli opracować jeden dokument zbiorczy wskazujący na bariery czy możliwości usprawnień, a nie dyskutowania jeden po drugim, bo wydaje się, że to nie teraz to miejsce. <clears throat>
Mhm. Jasne. Dobrze. To kiedy chcielibyście się Państwo spotkać?
Czy jakiś termin Państwo chcieliby wskazać? Czy w grudniu jeszcze byśmy mogli dokonać takiej...
No wtedy byśmy mogli właśnie te zagadnienia, tak jak pan przewodniczący tutaj proponuje, w tym trybie poomawiać, a jednocześnie też byśmy sobie, że tak powiem, monitorowali postęp działań w tych dzisiejszych tematach, prawda? Mielibyśmy okazję, żeby sobie to zaktualizować.
Czy czwartek 12 grudnia jest dostępny dla wszystkich Państwa?
Jeżeli mówimy o posiedzeniu zdalnym, to absolutnie tak.
O której? O której?
Tak, tak, zdalne, jeżeli mogę prosić, tak.
Jeszcze nie wiem, o której.
Czwartek, tak, wtorek albo środę.
Dla mnie okej.
Chyba że możemy wtorek lub środę.
Wenera w środę.
Tutaj propozycję jeszcze się wymieniłem uwagami z panem dyrektorem.
Mhm.
Byśmy proponowali 17 na przykład grudnia.
Już patrzę. Oczywiście, jestem dostępny. Jeżeli mógłbym prosić na przykład od godziny 12:30, czy Państwu także pasuje? Od 12:30.
17 o 12:30 może być dla nas, prawda?
Dla mnie tak.
Pozostali panowie, pan pasuje tam na łączach?
Dla mnie okej.
Dopasujemy się oczywiście. Dopasujemy się.
Dobrze, no to ja zapisuję 17 grudnia, godzina 12:30, Zespół roboczy do spraw systemu
Będzie czas firmowych wigilii, więc...
farmacji. Tak. No złożymy sobie życzenia również przy okazji tego posiedzenia. Dobrze, to jeśli nikt już nic nie ma do dodania, to chciałbym podziękować wszystkim Państwu za udział w dzisiejszym sprawnym i merytorycznym posiedzeniu. Życzyć wszystkiego dobrego i do zobaczenia w grudniu.